Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w auli Wydziału Uniwersytetu w Białymstoku, Wydziału Ekonomicznego i odbyło się tutaj spotkanie z członkami Ruchu Narodowego oraz z członkami Wydziału tego Uniwersytetu, profesorami i pracownikami naukowymi. Chcieliśmy, drodzy Państwo, zadać pytanie dla Krzysztofa Bosaka, jednego z 5 liderów Ruchu Narodowego. Niestety pan Krzysztof Bosak odmówił wywiadu dla nas. Być może jest to spowodowane tym, że zadałem pytanie dla dziekana tego uniwersytetu, wydziału, przepraszam, dlaczego pracownicy naukowi białostockich uczelni nie pójdą do prezydenta Białegostoku, Tadeusza Truskolaskiego, nie wykażą inicjatywy, żeby organizować przedsiębiorstwa oparte na kapitał białostocki, miejski, oparte o środki Urzędu Miejskiego, a nie tylko liczyć na to, że przyjedzie do Białegostoku, drodzy Państwo, kapitał zagraniczny. Jeżeli lider Ruchu Narodowego przestraszył się mego pytania do rektora, drodzy Państwo, i z tego powodu nie chce odpowiadać na nasze pytania, które byłyby bardzo proste. Czy Ruch Narodowy ma zamiar wykorzystać Marsz Niepodległości w kampanii wyborczej do samorządu i czy Ruch Narodowy, drodzy Państwo, zarejestrował wszystkie listy w skali kraju do wyborów samorządowych? To tylko dwa takie pytania chciałem zadać, a Krzysztof Bosak, lider Ruchu Narodowego, przestraszył się i odmówił, drodzy Państwo, wywiadu ze mną. Jak sądzę, dlatego, że zadałem niepopularne, sprawiające kłopot dla rektora pytania. To, drodzy Państwo, powstaje pytanie, jak autentyczny jest ten cały Ruch Narodowy, skoro jego działacze też mają jakieś ramy działania, które widać tutaj na tym szczeblu najniższym, na szczeblu samorządowym, na szczeblu, gdzie społeczność, gdzie naród żyje, że po prostu boją się głosić swoją ideę, boją się głosić swoje poglądy przez udzielanie, drodzy Państwo, wywiadów. Ja uważam, że tacy liderzy, którzy zachowują się w ten sposób, drodzy Państwo, po prostu są nieautentyczni i nie należy pokładać w nich zaufania. Nie chcę tutaj krytykować całego Ruchu Narodowego, ale na pewno, drodzy Państwo, stawiam znak zapytania dla Krzysztofa Bosaka, a ponieważ jest prawą ręką Krzysztofa Roberta Winnickiego, przepraszam, to uważam, że ci dwaj panowie Po prostu są nieautentycznymi przywódcami, bo prawdziwy przywódca ruchu narodowego, czy prawdziwy przywódca w ogóle partii czy ruchu, to dąży do tego, żeby do siebie przyciągać ludzi, że dąży do tego, żeby głosić ideę. I jednym z tych elementów jest właśnie udzielanie wywiadów, głoszenie swoich poglądów. Ja też w pewnym stopniu jestem narodowcem, na pewno patriotą. Wiele poglądów ruchu narodowego podzielam, drodzy Państwo, i jestem zbulwersowany zachowaniem Krzysztofa Bosaka, że przestraszył się z niewiadomych powodów po prostu udzielić dla mnie wywiadu, chociaż znamy Adama Andruszkiewicza, który jest przedstawicielem Białostockiego Ruchu Narodowego, Młodzieży Wszechpolskiej. Znamy to środowisko i zachowanie Krzysztofa Bosaka, drodzy Państwo, który odmówił udzielenia nam wywiadu, no jest po prostu zastanawiające. Czy on ma zakaz udzielania wywiadów dla lokalnych mediów niezależnych? Drodzy Państwo, to jest po prostu pytanie, które stawiam dla Was. Czy ktoś stoi nad ruchem narodowym i dyryguje, jak ci ludzie mają się zachowywać, dla kogo mają udzielać wywiadów i jakie poglądy też mają głosić? To jest bardzo ważne pytanie, dlatego że my od 1989 roku, my, to znaczy naród polski, wy wszyscy, jesteśmy narażeni na to, że nam się podstawia fałszywych przywódców narodowych. Takim przywódcą był też Lech Wałęsa, proszę zwrócić uwagę. Aleksander Kwaśniewski, tak? Też był nam podstawiony przez media. Drodzy Państwo, <clears throat> chciałbym to zakończyć i stwierdzić krótko, że oczywiście polecam Ruch Narodowy, ale nie polecam Krzysztofa Bosaka i Winnickiego. Po prostu dla mnie ci ludzie nie są autentyczni, ponieważ ich zachowanie dla mnie jest po prostu wielkim znakiem zapytania. I proszę zwracać uwagę na działalność tych ludzi. Między innymi, zanim jeszcze zapytałem się Krzysztofa Bosaka, czy udzieli nam wywiadu, miałem okazję z nim wymienić parę zdań. I zapytałem się go, jak potoczyła się jego sprawa karna dotycząca protestu w czerwcu przed kancelarią premiera Tuska przeciwko Tuskowi, gdzie policja na nich napadła, aresztowała i postawiła zarzuty. Policja postawiła zarzuty, że dokonali napadu na funkcjonariuszy policji. Krzysztof Bosak dla mnie odpowiedział, drodzy Państwo, że sprawa została umorzona, że policja na nich nie napadła, że policja ich nie pobiła i tak dalej. Drodzy Państwo, ja radzę się zastanowić, bo to są właśnie tego typu zachowania, to są tego typu szczegóły, z których my musimy najważniejszą rzecz zrozumieć. Program programem partii, idee ideami, ale najważniejsza rzecz. Kto to jest?
Kto to jest? Czy to jest człowiek autentyczny? Czy to jest człowiek działający dla idei? Kto za nim stoi? Ja po skończeniu studiów, drodzy Państwo, składałem papiery do Urzędu Ochrony Państwa. Wtedy jeszcze Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nazywała się Urzędem Ochrony Państwa. Drodzy Państwo, wiecie, o co tam pytają na samym początku? Kto da Panu rekomendację? Kto Pana poleci? Dlatego ja stawiam pytanie, kto stoi za Krzysztofem Bosakiem, kto stoi za Ruchem Narodowym, kto wydaje polecenia, żeby lokalnym mediom, lokalnej prasie, niezależnym mediom nie udzielać, drodzy Państwo, wywiadów. Nad tym należy się zastanowić, bo takie drobne szczegóły świadczą o tym, co to jest za partia, co to są za ludzie. Chcę zakończyć, drodzy Państwo, te wystąpienie. Zastanówmy się nad Ruchem Narodowym, zastanówmy się nad Bosakiem i nad Winnickim. Zastanówmy się naprawdę nad tymi ludźmi.